Witajcie drodzy widzowie, witajcie dobrzy ludzie, z tej strony Piotrek Banaszkiewicz, kanał Living in a Van. Znajdujemy się w Mamerkach. Jest to okolica dosyć mocno obsadzona różnego rodzaju bunkrami, okopami i innymi skarbami. Jak widzicie, no wygląda to niestandardowo, chociaż można by się pokłócić, bo ci, co oglądają kanał, być może częściej go, tego busa oczywiście, bo to jest transporter T3, kto nie wie, <clears throat> oglądają właśnie z przerzuconym towarem całym z tyłu naprzód, a my ten towar przerzuciliśmy nie bez przyczyny, nie bez powodu i już Wam tłumaczę, co my takiego będziemy robić. O, jakieś auto nam tam na horyzoncie się snuje. Ano będziemy robić wymianę pompki, ale nie pompki paliwa, pompy, tylko pompki gruszki. Otóż gruszka nasza jest świetnym narzędziem. Ja osobiście już nie wyobrażam sobie jeżdżenia bez gruszki do pompowania paliwa. Tylko że ta gruszka, ona już nam się zestarzała i zaczyna nam tu pękać. I z racji tego spękania zaczyna też w momencie, w którym pracuje nam Chinese Diesel Heater, czyli ogrzewanie postojowe chińskie, po prostu to paliwko jest wysysane z przewodu. Filtr i ten cały dystans do pokonania i różnica wysokości między bakiem a filtrem jest cięższym kąskiem niż wyssanie tego z odcinka pomiędzy <clears throat> trójnikiem pieca a tą nieszczelnością. Dlatego też zlikwidujemy sobie ją już tutaj teraz na biegu, po to, by móc po nocy, po kilkunastu godzinach pracy ogrzewania postojowego po prostu odpalać bez problemu. Mimo niskiej trwałości tych gruszek, bo w sumie ona mi podziałała może z rok od momentu wymiany silnika, no to naprawdę uważam, że temat jest warty zachodu i warto sobie coś takiego. Jeżeli ktoś zna lepsze rozwiązania tego typu, bardziej trwałe, to zamieniam się w słuch, bo osobiście uważam, że jest to fajna opcja na po prostu wsparcie tego rozruchu, kiedy dzieje się jakaś nieszczelność, kiedy powietrze dostaje nam się do przewodu wysokiego ciśnienia, podchodzi gdzieś w okolice wtryskiwaczy. No a jak dobrze wiemy, no niestety takie powietrze stanowi niezły zawór, więc wtedy nie możemy po prostu odpalić autka. No dobra, zobaczmy, czy ona zechce nam teraz po dobroci. O, tutaj zeszła. Mam nadzieję, że tu będzie równie prosto, ale jest, dało się wyczuć, że jest w ogóle jak ona się przekoślawia. Dało się wyczuć, że czyli ssąca w tamtą stronę.
Odessiemy to paliwko. No dobra, paliwa tyle, ile udało się odratować, to tyle odessałem. No teraz zagadka, czy mi się uda to wepchnąć. Zmienimy trochę tej barwy, bo za dużo tego ciepła. Dobra, gruszka założona. Paliwo przepompowane. I idziemy na ryzyko. Założymy już sobie tą pokrywę. Ja ją zakładam odwrotnie, bo mamy tutaj swap na 1.9 TD, czyli mamy wyższą pompę z grzybkiem. No i tak to później wygląda. Teraz tak, ja sobie jeszcze tutaj te dwa organizery przygotuję do wrzucenia, bo wypełnimy je gadżetami, które są w szafce, takimi przydasiami, które się w trasie przydają, ale nie muszą zawalać mi szafki na co dzień. Także rzeczy z Ikei, słuchajcie. Organizery z Ikei, serdecznie polecam. Idziemy spróbować odpalić furmankę. Mam nadzieję, że odbędzie się to bezproblemowo. Tym razem, że dostał paliwa. Dobra, grzejemy świecę. Jak to się teraz nam tutaj zadzieje? Będzie przerwa pewnie w nadawaniu, w sensie w pracy silnika. Czy nie? Czy już będzie ok? O, chyba jest ok. No dobrze, mili Państwo. Mamy wymienioną gruszkę. Trochę się tam nakurzyło. Niech on sobie chwilę popracuje. A my możemy się zabrać za właśnie porządki związane z tą szafką. Jest bardzo dużo rzeczy, również w takich organizerach. I nie wiadomo tak naprawdę, dlaczego niektóre rzeczy tutaj zalegają. Na przykład olej silnikowy nie musi stać w szafce, tylko może być schowany na silniku, bo przecież i tak go nie doleję bez dostępu. O, rolka już się przyda na dalsze wojaże. No dobrze, dobrze. Części serwisowe na przykład też nie muszą tu zalegać. Mogą iść do organizera, do środka, na silnik. Co muszę koniecznie wykonać w swoim samochodzie i do czego Was zachęcam? Jeżeli macie przestrzeń, gdzie możecie kitrać różne rzeczy, to naprawdę warto zrobić indeks, czyli kartkę, gdzie wypisujemy sobie sekcję tył lewo, tył silnik, tył prawo, bo tu też jest mały schowek dzięki tym szafkom. I tak dalej, i tak dalej. Wszystko po to, żeby sobie rozpisać, gdzie w jakiej sekcji, wyciągając na przykład kartkę z Schowka, wiemy, gdzie mamy jaki typ kluczy, gdzie mamy zapasowy papier, gdzie mamy chusteczki, gdzie mamy... To są rzeczy akurat, które wymieniam, z których częściej korzystamy, ale na przykład gdzie mamy jakiś typ klucza, taki, no wiecie, niestandardowy, nietypowy, albo gdzie mamy pokrowce od śpiworów. No to są rzeczy istotne i fajnie, że fajnie jest, gdy możemy szybciej je znaleźć niż zwykle. Taki indeks właśnie w tym pomaga. No najpierw trzeba mieć miejsce do magazynowania, tak? Bo jak nie miałem wysokiego dachu, to nie było aż takiego problemu. Jak nie miałem szafek, to w ogóle nie było problemu. No może inaczej, tego problemu się po prostu już nie roztrząsało, bo te rzeczy i tak musiały wszędzie leżeć, i tak musiały wszędzie leżeć, także organizery to jest świetna sprawa. Spójrzcie tylko, jak to fantastycznie wygląda, jak jest wszystko pięknie uporządkowane i teraz mam nadzieję, że to mi się zmieści. No w zasadzie dlaczego miałoby się nie zmieścić? A, jeszcze bezpiecznik, ale to bezpiecznik już może być w drugim organizerze. Tu mi troszeczkę te rzeczy wystają ponad. Myślę, że nic się nie stanie, jak tak właśnie zostanie. Chowamy sznureczki, woreczki, usuwamy. Patrzcie, śladu nie ma. Można śmiało funkcjonować. Nie chcę przechwalać tego silnika, ale naprawdę przy tym silniku dopiero mogę się pokusić o to, by coś tu schować i być może chwilę dłużej nie sięgać. Dobra, działamy dalej, bo tutaj jest jeszcze co wypełniać. Jest cały organizer pusty. Dwa korytka się zwolniły z tych starych. I zaraz nie będzie wiadomo, co tu wkładać. No i powiedzmy, że samochód działa jak trzeba, wszystko działa jak trzeba. Bateryjkę naładowałem w kamerce, bo już padała. Coś chciałem poruszyć, jakąś kwestię. Jedna kwestia problematyczna dla mnie w trasie i dlaczego myślę o większym busie, to jest to, że no prowadzi się też mokre poszukiwania i po prostu nie ma gdzie suszyć tych rzeczy. No i to wszystko wisi w tym samochodzie. I tak, ani do kibelka podejść bez kolizji z jakimiś ubłoconymi spodniami. Sypie się z nich. W dużym busie na pewno chciałbym mieć taką szafę zrobioną. Szafa, w której po prostu bym wieszał rzeczy. Nie tylko po poszukiwaniach, ale nawet jak kurtka zmoknie, żeby można było ją zawiesić i żeby do tej szafy był wprowadzony jeden wlot z Webasta. Ja w ogóle muszę sprawę uregulować tutaj z ogrzewaniem postojowym, bo cały czas tylko z jednej rurki w zasadzie mi wieje tutaj, a tak ta cała temperatura się kumuluje pod łóżkiem, wylatuje też tam z tyłu za oparciem, ale nie ma tego wyziewu w tę stronę i jak się siedzi, to czuć, że tak ciągnie po nogach, no że nieprzyjemnie bardzo.
Sobie tam od czasu do czasu można ponarzekać na to, że mało miejsca i tak dalej, ale nie każdy ma tyle szczęścia, żeby to miejsce nawet w tej małej ilości mieć. Przyznajcie w sekcji komentarzy, czy gdzieś zacieracie rączki na wykonanie w najbliższym czasie zakupów, albo marzycie o jakimkolwiek pojeździe, w którym będziecie mogli sobie po domowemu posiedzieć, tak jak ja teraz spędziłem 2 godziny, nabrałem sił. W planie mam później zrobienie zupy, zjedzenie ciepłego posiłku. Kawy nie zrobię, bo młynek wyrzuciłem, gdyż spadł i się połamał. Już nie było sensu go ratować. No i tak planowałem, że zakupię nowy młynek. Właśnie, temat młynek od razu muszę zapisać. No i widzicie, no i tak sytuacja wygląda w chwili obecnej, że jest dobrze, nie jest idealnie, ale przede wszystkim właśnie jest dobrze, jest gdzie siedzieć, jest gdzie tyłek grzać. Teraz idę na eksplorację, idę połazić po schronach, bo znajdujemy się, tak jak wcześniej mówiłem, w Mamerkach. Po tej eksploracji, którą zresztą nagram i też będzie na kanale History Travel, włączona w odcinki poszukiwawcze, przyjdę, rozłożę łóżko, położę się w cieplutkim busiku, no i będę czytać instrukcję od detektora. Żyć, nie umierać. Jest gdzie, nie trzeba bulić nikomu za to. Myślę, że w dłuższej perspektywie właśnie dlatego warto spojrzeć na takie auto, żeby zakupić, jeżeli się troszkę jeździ i troszkę się koczuje, no bo to jest niebywała oszczędność. No naprawdę powiem Wam, że już parokrotnie się zwróciła ta inwestycja. Nic tylko myśleć o większej jednostce, żeby ten komfort sobie podnosić, żeby po prostu nie żyć w ograniczeniach. Co bym chciał tutaj? Jaką kwestię chciałbym poruszyć? <clears throat> Kąpiel w busie. No jest ciepło, jest ogrzewanie, ale no jest wysoki dach, tak? Zobaczcie, ile ja mam miejsca. Tu, dotykam teraz głową dachu. Słuchajcie, to jest tak proste. Kabina. Trzeba po prostu się postarać o to, żeby mieć kabinę prysznicową rozkładaną, takie jak te dekatlonowe, tylko koniecznie musi mieć ścianę połączone z dnem, z całym dołem, z tym brodzikiem niby, który powinien być materiałowy, żeby ta kabina była jak najmniejsza po złożeniu, żeby można było tutaj sobie ją rozstawić, poziomicą sprawdzić, gdzie jest jak przechył, zrobić otwór zaślepiany do wyprowadzenia węża z wodą po kąpieli i po prostu się kąpać. Czy to mieć wodę podgrzewaną w zbiorniku, czy jakiś piecyk gazowy, Czy nawet rozważam taką opcję przy dobrej elektrowni, żeby mieć kran z podgrzewaczem, tylko nie wiem, ile te podgrzewacze biorą prądu, musiałbym to sprawdzić. I wtedy przepływowo, żeby sobie po prostu tą ciepłą wodę na bieżąco ze zbiornika dogrzewać. No, coś tu trzeba zaczarować, wykombinować, bo te wyjazdy są coraz dłuższe. W okresie zimowym, prawdę mówiąc, tak jak teraz, to jeszcze z tymi kąpielami nie ma dramatu. Otóż, no nie pocimy się tak, nie robimy się tak szybko tacy, no nieprzyjemni, prawda? Jak przychodzi okres letni, czy też jest taki przejściowy, no to ja osobiście kąpiel najlepiej 2 razy dziennie, minimum raz, ale druga taka odświeżająca. To jeszcze można wykonać na zewnątrz. Ale w trasie chciałoby się po prostu wstać co rano, albo przed położeniem się spać, po prostu wziąć ten prysznic i nie egzystować, tylko komfortowo tutaj funkcjonować. Także to jest temat, który warto podjąć w tym odcinku i warto parę razy do niego wrócić, <coughs> wybaczcie, i skierować się do Was z pytaniem, z prośbą o poradę, bo może macie doświadczenia, jakie można zastosować tutaj kabiny prysznicowe rozkładane, składane, żeby można było codziennie, bezproblemowo wziąć prysznic. Żeby to nie była wielka kabina. Później zmierzę po podłodze, jak już dojdę do miarki, ile to by idealnie się tutaj wpisywało. Tak, żeby można było sobie uchylić okno dachowe na przykład podczas... O, jaki taki patyczakopodobny robal mi tu wskoczył. Śmiesznie, myślałem, że to jest jakiś kawał drewienka. Chodzi o to... Leć. Chodzi o to, żeby można było sobie uchylić okienko dachowe i żeby ta para, ta wilgoć leciała sobie w górę. Można wprowadzić ogrzewanie od Webasta do środka, do kabiny i po wyjściu z kabiny można szybko ją wysuszyć dzięki temu. Jest gdzie odprowadzić tą wilgoć, bo można to robić stale przez okno dachowe rozszczelnione. Tylko odpowiednia kabina. Szafki są, zlewik jest. Jest miejsce na to, by zainstalować tutaj jakąś bateryjkę małą, także tu sobie wyląduje bateria. Bardzo fajnie by było, jakby była po prostu z podgrzewaczem, żeby można było już pominąć gdzieś dodatkowe instalacje, rzeczy gdzieś tam w zbiorniku, które by żyły w ogromnej stracie ciepła, bo zbiorniki bardzo szybko tracą tą temperaturę. <clears throat> I żeby tam nie ogrzewać tej całej wody, tylko żeby ona... No bo tam mam w zbiorniku zrobiony taki system, że mam zrobioną spiralę, mam na wylocie spalin z Webasta założoną chłodniczkę EGR.
I odzyskuje tą temperaturę ze spalin. No i ta woda jest delikatnie podgrzewana dzięki tym spalinom. Przede wszystkim ma nie zamarzać, bo u mnie ogrzewanie postojowe praktycznie chodzi całą dobę, jak jestem na wyjeździe, więc nie dopuszczam wtedy do tego, żeby zamarzła mi ta woda. I już tak wstępnie przygotowaną wodę, która jest na plusie w temperaturach minusowych, właśnie żeby można było podgrzać poprzez jakiś podgrzewacz przepływowy i po prostu cieszyć się tym ciepłem, cieszyć się tym komfortem i naczynia umyć, i buzię przemyć rano. Tego mi potrzeba. Lecę w teren. A Was zapraszam na kanał History Travel, bo tam zobaczycie, co właśnie za moment będę robić. No dobrze, to czas zjeść coś na ciepło. Nie wiem, co to jest, czy to jest barszcz ukraiński, czy coś innego. Aleksandra przygotowała, natomiast fajnie, bo mam gotowy słoiczek z szamą akurat na wyjazd, więc wrzucam cały słój. Nie będę się rozdrabniać, najwyżej sobie jutro to odgrzeję. Także lecimy. Jak na razie powiem Wam szczerze, nie narzekam na to, że jadę na kuchence wyłącznie kartuszowej. Zamówiłem sobie teraz 28 sztuk tych kartuszy do kuchenki. To jest jakieś 130 zł. No i pod warunkiem, że w busie jest ciepło, że nie korzystamy z tej kuchenki na zewnątrz, to naprawdę, naprawdę przyzwoicie to działa. Mógłbym zakupić butlę. Kartusze są o tyle fajne, że ja mogę je sobie przepinać do palnika gazowego, z którego często korzystam. Mogę rozdzielić je na ileś sztuk i sobie je po prostu gdzieś tutaj przechowywać w przestrzeniach, w których normalnie bym nic nie przechowywał. Także to też jest fajne. Cały zestaw jest kompaktowy. Te kuchenki coraz fajniejsze robią, kartuszowe. Także ja generalnie nie przekreślam tego sprzętu. Odkąd pamiętam, to mi kuchenki kartuszowe towarzyszą. Nigdy nie miałem na butle z gazem. Kiedyś stare czasy harcerskie, no to miałem butlę taką na alkohol. Tam się dobijało ciśnienie taką wajchą. To był 70 któryś rok produkcji kiedyś. Dochodzę do wniosku, że muszę zrobić porządek z tymi majtającymi się tutaj sprzętami, bo podczas jazdy to naprawdę mocno uderza, mocno hałasuje, przeszkadza. Koncepcja jest fajna, bardzo fajna, jeśli chodzi o te kable. Nie wiem, czy wszystkie kable muszą tak być na widoku, Czy może bym w rozwinięciu zrobił taki myk, że będzie materiał, który też będzie mieć takie oczka jak tutaj są w tym systemie mole. Tylko że to będzie na jednym materiale albo na dwóch takich płachtach, które po prostu będą zwijane z tymi kablami i podpinane na nap albo na rzep spinane. I jak potrzeba kabli, ściągamy rzep i nam się taka taśma rozwija potąd z różnymi kablami gdzieś tam pogrupowanymi. No to by była taka w sumie ciekawa koncepcja. Słuchajcie, chodźcie zobaczymy, czy uda mi się... O kurczę. Czy uda się odpalić tutaj telewizor? Czy ruszy nam ten telewizor? To jest lodówka. Też tutaj muszę zrobić stałe wpięcie zasilania, bo mam dużo takich spraw tutaj do zrobienia. Na ten rok, chciałem powiedzieć na przyszły rok. To wszystko na ten rok. Trzeba będzie w końcu to załatwić. Dobra, lodówę zapinamy. Modemik nam już wystartował, z tego co widzę. O, ale on się rysuje tutaj z tyłu. Dobra. Zamykamy i odpalamy naszego TV-ka. Akumulator 200. Nie ma jakichś stresów o to, że coś tutaj się skończy, jakiś prąd w ciągu nocy. Szczerze, naprawdę polecam takie rozwiązania. Konkretne zasobniki energii, by mieć to raz a porządnie załatwione. Ja już naprawdę od momentu, kiedy wrzuciłem tutaj lifę po 4 200, w ogóle się nie przejmuję niczym absolutnie. Fajna wielkość, fajna masa, taka dosyć przyjemna. Akumulator 200 można spokojnie sobie podnieść jedną ręką. Także fajnie to trybi, fajnie to działa. Dobra, sięgamy po pilota. No i działa, pięknie działa, długo się nawet nie zastanawiał. A podkreślam, jestem na parkingu leśnym w Mamerkach, więc tutaj z zasięgiem nie powinno być najlepiej. Słuchajcie, zabieram się za jedzenie, a potem rozkładam sobie wyrko, kładę się, otwieram instrukcję od Deusa. Muszę się pouczyć trochę w teorii tego detektora, co on tam ma w tym całym swoim menu. I w tle będę sobie oglądać telewizję, także jeżeli będzie cokolwiek do nagrania, to Wam na pewno kamerkę odpala. Jeśli nie, no to widzimy się jutro. To była długa noc, bo sporo... Ojejku, sporo czasu przeznaczyłem na czytanie instrukcji od Deusa, żeby się zrozumieć ten detektor. Przy okazji telewizja sobie leciała.
Coś tam na Netflixie. No i było fajnie, przyjemnie i cieplutko. Aż w jednym momencie za ciepło. Więc stwierdziłem, że zmniejszę prędkość pieca. Gdy zmniejszyłem prędkość pieca do minimum, w pewnym momencie, może się schizuję, ale tak poczułem lekko takie spaliny. Jak otworzyłem okno z prawej, a wylot mam z pieca z lewej, to poczułem, że tutaj faktycznie ten zapach krąży wokół okna. A to jest wynik właśnie niskich obrotów, takiego wiaterku, który nam gdzieś podcina auto i wdmuchuje nam w różne szczeliny. Czasami jest taki po prostu niepasowny wiatr, że wciska nam te spaliny gdzieś jakimiś tam nieszczelnościami. No i stwierdziłem, że zamiast wrzucać na wyższe obroty, bo to jest najprostsze rozwiązanie, że wrzuca się na wyższe obroty i po prostu te spaliny są dalej odrzucane poza samochód, to stwierdziłem, że wyłączę piec. Może mnie zimno nie obudzi w nocy. No i faktycznie mnie nie obudziło. W rozpiętym śpiworze spałem, takie jako kołderce, ale powiem wam, że teraz jak się tak ósma z haczykiem obudziłem, to jest tak pieruńsko zimno w samochodzie, że od godziny prawie staram się go dogrzać na tyle, żeby można było się tutaj wychylić poza śpiwór. No i nastał ten moment. Tak jest. Rudera. Rudera czeka na życie. To znaczy czas się wynurzyć, czas zacząć tutaj trochę ogarniać i zjeść jakieś śniadanko, bo niebawem trzeba iść tam, za tą brudną szybę, żeby dalej działać, dalej realizować swoje plany. Tak to jest, że z rańca człowiek już nie ma takich entuzjastycznego podejścia do swoich planów z dnia poprzedniego, ale trzeba to przepchnąć, przewalczyć, żeby się ubrać i wynurzyć. A później to już z górki. To jest prawdziwa ikona motoryzacji. Jajko Fabergé.
Żółte jajko Fabergé.
Żółte jajko Fabergé. Kto mnie odwiedził?
Mówmy po imieniu.
Dorian z Towarzystwa Miłośników Ziemi Kętrzyńskiej. Dobra, a my się, widzowie, ogarniamy. Czas się ubrać. Czas się zrobić na bóstwo, bo Dorian będzie potrzebować naszego wsparcia, także przemieszczamy się naszym domkiem na kółkach. Do zobaczyska, Dorian. O! <laughs> Dobra, mamy teraz moment próby.
Standardowe, tymczasowe przerzuty gratów. Mamy teraz moment próby, żeby zweryfikować, czy nasze autko odpali, czy nie. Bo jak nie odpali, to wiadomo, że poza gruszką problemem był filterek paliwa. Dlatego sobie zweryfikujemy teraz, co to się nam tutaj zadzieje. Trochę bajzlu na podłodze. Myślę, że jutro będzie dzień porządku. Przechodzimy na przód i próbujemy. Niestety zabudowanie tunelu. Ojejku! Zabudowanie tunelu środkowego tutaj ma taki minus, że ciężko jest się przemieszczać. <clears throat> Nie mamy podłączonego ssania. Czy to jest chyba przyspieszenie wtrysku, coś takiego. Wyprzedzenie wtrysku. Więc troszkę musnąć gaz w takich temperaturach około zera trzeba. Dobra, próbujemy. Prawdopodobnie chodziło o gruszkę, ale filtr paliwa i tak jest do wymiany. Już czułem nawet na zasysie gruszki, że podciśnieniowo było <laughs> i trzeba było chwilę poczekać, żeby to się troszeczkę ta gruszka napełniła. No dobrze, moi drodzy, jedziemy do Doriana, do schronu. Zobaczymy, co on tam knuje. Zobaczymy, co on tam knuje. A ja sobie jak w wozie bojowym tylko taką linię na szybie zrobię, żeby widzieć mniej więcej, gdzie ja jadę. Uruchomię wycieraczki i w drogę. No dobra, teraz sobie przypomniałem, że przez noc miałem piec wyłączony, także to nie było miarodajny test. Ale myślę, że teraz zostawimy już piec włączony aż do jutra. No to tu już na bank powinno się coś wysypać. Jeżeli faktycznie jest tam jakiś problem, to on nam wyjdzie przez tę noc. To już jest 1 000 000%. Dobra, musimy się udać do... No tą gruszkę zostawiłem, ona tam leży, ale akurat świat ma to do siebie, że śmieci to nikt mi nie ukradnie. Dawaj, maleńki. Turlamy się.
O, nie pozamykałem schowków. To niedobrze, bo mam u góry laptopa. Tak to wygląda. Już widać bunkier w tle. Tam. A tam kolejne. Na tym parkingu możecie się zatrzymać, ale jak zaczyna się sezon turystyczny, czyli bliżej maja, to tutaj już może być gość, który będzie kasować. Bo już tutaj się wtedy zatrzymują turyści z myślą o wejściu na trasę turystyczną, która jest tam. I tam do lasu. Jakbyście byli na moim miejscu tutaj autem, to byście widzieli to. Ten wjazd, który ja widzę. No dobra. To sru do lasu. O! To szybkie spotkanie. <laughs> Wysiadłem, piątka, piątka. To co, jedziemy? Jedziemy. <laughs> No to jedziemy. I dotarliśmy chyba, tak? Fabergé już stoi. Aha, to tutaj było. Czyli to o ten obiekt chodzi, bo jest bardzo ciekawy plan. Żeby zrobić szkolonko małe z saperami tutaj w tym obiekcie, w jednym albo w drugim, to chyba w tamtym. Oddalonym bardziej, tam jest taka niezła hala w środku. No dobrze, idziemy, pokażę wam, jak to wygląda. Dobra. Dwa strategiczne pojazdy <laughs> stoją już w lesie, a my idziemy do szałasów. Ja wam tylko pokrótce pokażę, bo ten kanał nie jest od bunkrów, a będę ogrywać to na kanał History Travel, co tutaj będziemy teraz robić i co się wydarzy tutaj w sobotę.